A pana skinka z poprzedniego odcinka wygrywa? Karol Pilarski. Jestem bardzo miły dla innych graczy. Miły do max drugiej rundy, wtedy lecą coraz bardziej kreatywne wiązanki. Aha. Zostaw Karolek, ale widzę, że mam podobnie. Zostaw Karolek komentarz pod tym odcinkiem, żebym wiedział, że oglądasz na bieżąco i przekażemy skinka, tak? A jeżeli ty chcesz wygrać tego skinka, to odnieś się w komentarzu do rzeczy, o którą poproszę w odcinku, także uważaj, oglądaj uważnie, a ja zapraszam cię do oglądania. Wśród dziczy, jaka panuje na walwowskich terenach, bardzo często dochodzi do oszustw i my spróbujemy sprostać zadaniu i wyeliminować takich osobników. Witam cię, bratku, w coponiedziałkowym łapaniu oszustów, nygusów, którzy używają nielegalnych oprogramowań w naszej kochanej gierce. I już na start tutaj mamy Silver 2 Competitive. Oj, oj, zapinaj pasy, bratku, coś czuję, że tu będą jajca. Gdyby ten koleś nie kucnął, to by pewnie mu heada nie dał, bo strzelał mu w kolana, nie? O! Lanówka jakaś. On, co on kewa nie miał? Nie, jakoś niesamowicie nie szczylo. Ten się zgubił, ten dopiero zberotuje, ty, paka w połowie już. O, on musi w ziemię spojrzeć. <laughs> Brat patrzy w ziemię, nie? Żeby <laughs> przejść pod wentem. O, skan mistrz. A na CSGO Skins możesz zgarnąć potężne skinki. Wpłacając raz minimum do ładowania, bierzesz udział we wszystkich. Wiadomo, czym więcej wpłat, tym większe szanse. Nie podoba ci się przedmiot, który wygrałeś, nie ma problemu. Możesz go wymienić na dowolny inny item, który akurat będzie ci się bardziej podobał. Na stronie cyklicznie pojawiają się eventy, w których możesz zdobyć potężne itemy. Aktualnie świętowane jest dziesięciolecie strony, także już od 7 sierpnia będziesz mógł odebrać swój kawałek tortu. Na stronie oprócz tego istnieje zaawansowany system bitew, na których możesz zagrać standardowo, czyli ten, kto zdobędzie najwięcej, ten wygrywa, underdog, czyli ten, kto ma pecha, wygrywa w całą stawkę oraz shared, który polega na dzieleniu się dropem na wszystkich. Codziennie możesz odebrać do 4 darmowych skrzynek. Strona dba o to, aby content z gry był przenoszony również na nią. Bardzo często pojawiają się nowe skrzynki, także nie można narzekać na monotonię. Pamiętaj o moim kodzie DAMCIOZD, który daje ci 10% do wpłaty i 2 złote na start. Nie no, nie wiem, to jakiś niezbyt zaawansowany, jakiś smurf z Golda, na Silverach jest. <laughs> W CSGO jak grałem, to często były chłopy, którzy na przykład grali na Goldach i mówili, że smurfują, bo kałacha mają. <laughs> To mi się wydaje, że podobny jest przypadek. Co? Nie no, to nie widzę nic niesamowitego, to jest jakiś... Ten za porówę wali nam idzie, nie? Ten patrzy plecy. <laughs> Może za to go zgłosili. Za tego skanka. Nie wiem, jest jakiś dziwny jest. Mrówek szuka, liczy te, kostkę liczy. No mi się wydaje, że ten spod okna daje info. I wydupcył go. A tu w konie będzie się spodziewał?
Nie wiem, nie wiem. Tu słyszy. Ten natupał, a teraz idzie na łoku, nie? Co za goat. 1 na 4. O, tu możemy się czegoś dowiedzieć ciekawego. No, żeśmy się dowiedzieli, no. No, jakieś skany zna niesamowite. Może pistolka nam coś powie. Nie, no nie widzę, żeby on był. No nie, naprawdę nie widzę tu nic podejrzanego. Oprócz tego skana, nie? Patrz, on jakby on się z Valoranta chyba zgubił. Ja pierdzielę, dwa jakie gołty tam na tym celu. No terroryści sami se strollowali ten mecz i szukali winnego. To tutaj jak często u mnie na streamkach. Zapraszam cię serdecznie na nie, bratku. Agent do wygrania, możesz se skinki odbierać za punkty. Za 5 dych, za stówkę. Nie, no ja mówię, no to jest gold, który smurfuje na silverze. Not cheata, według mnie. Ty też zostaw predykcję w komentarzu. Każdego demka i dzięki temu weźmiesz udział w losowaniu na skinka. 22 koła ratingu, oho. Knypa jest. Rękawiczki są i to nie tanie. O, Asimowek, ładne, ładne. Ładne kombo ma kolega. Oni tam w czterech hukali do jednego chłopa i Salamon musiał przyjść. No słyszał, że tupnął. Zwykłe strzelanko i bieganko na pistolkach. Ci zajmują B? A ten z paką idzie na A. Digielek, ale ma skinków kolega. Fajne kombo. No tu za długi siusiak i mu wystawał przez okienko. Nie no, czyżby drugie demko i nie było oszusta? Mordzia, tak się nie pikuje. Na shifcie banan, no. AWP cmyk. Ten swojego uśknął, o! To pewnie przez to go zgłosili. Ale ma giwerę, ty. <laughs> Tam pobiegł. O rany, no to te dwie rundy mamy, przez którego zgłosili. A koleżka jest clear. Nie będziemy tracić czasu, obejrzymy jeszcze tą rundę, bo tu widzę, że ostre oro jest. Nie no, no cheata. Dostaniemy jakiegoś cheatera w tym... O kuźwa, Silver 2 znowu. Czyżby? Tym razem nas nie zawiedzie?
Nie no, oni są wszyscy czyści, co jest? Przez mecze na tego typu rangach to Gaben nie robi update'ów, wiecie czemu? Bo siedzą wszyscy robotnicy i amunicję dorabiają w fabrykach po tego typu akcjach, nie? Jak oni tak hukają. No patrz, ile tu kul poszło. Wszyscy pracownicy Gejbusia siedzą i w fabrykach naboje robią, żebyście mieli czym strzelać po czymś takim. No zobacz, <laughs> jakie tarło. A potem nie ma update'ów i się dziwisz czemu. Jakby miał obstawiać, to kolejny mecz. Jakieś podstawowe granatki zna. O, tu chłopaki nie dali rady spalić. Aha. Nie no. Ten kiwi to chyba rąk nie ma, nie? No oni po prostu... Wydaje mi się, że nie ogarniają za bardzo gierki. Nasz suspekt robił fragi i stwierdzili, że go zgłoszą. <laughs> Przeładował, giwerę wymienił. To będzie pakę. Po co on tu z paką idzie, jak on terrorystą jest? Pajek biega. Boost, drugi boost. Nie rozumiem trochę tego, czemu on poszedł z paką na mida, jak mieli A zajęte. Znowu jakiś smooth z golda, nie? O, jest wejście na B. No chyba, że rzucą utility i nie wejdą. <laughs> Nie mogę. Jeszcze tak iceberga jeszcze na bombi, pa. Jeszcze na plecy im wejdzie. A oni nie będą się go spodziewać, patrz, patrz, patrz. I takie zerknięcie przez ścianę. Zapomnieli o nim, nie? No, not cheata, not cheata. Dajcie jakiegoś oszusta. Silver 3, o, to już poziom. To już nie ma przelewek na tym poziomie. O, widzę, że chłop ma... <laughs> Viewmodel ma kozacki. I sensitivity. Ten odbija B dalej, pa. Ten B odbija. <laughs> Ale goat. Sensitivity to on ma chyba ze 100, nie? Na co ja patrzę dzisiaj, naprawdę. Dzisiejsze demka są niesamowite. Bo jeszcze głowę urwie tym diglem, pa. No nie, no ja to dzisiejszy odcinek to jest, mówię wam, amunicja do Gabena, nie? Gaben po takich meczach pracowników z Volvo wysyła do fabryki, nie? Paka znowu na ten jebanie z B. B odbija, nie? <laughs> Jaki goat. O kuźwa, to jest. Jest grzane wino, jest grzane wino.
Ten givera ładuje. <laughs> Granaty na scrollu. Żonglerka. No słyszał. Pa jebańca. Nie no, nie. Jeszcze postrzelał w ciomkę. Czemu nie? Ten się skopci terrorysta, czy nie? Nie, no co to jest? Nie mogę na to patrzeć. Przecież Majki tobie tu z 35 fragów zrobił. Dobra, no te cheata. 25 koła, dobra, musi być teraz, musi. Bez skinów? O, ma skiny. Niesamowite, nie? No chłop ma MK za 6 koła, no to nie cheatuje, no. Przysnął co chwilę, ale nie poniósł żadnej odpowiedzialności za sen na służbie. No miałem jakiegoś takiego nożyka, no, Tiger Fiuta. Osaczenie będzie. Wchodzą na niego. Na naszego Donkeya. Już słyszy, info dał. Ten z paką się wdupca do side'u. Co? To jest 25 koła, nie? Dla to jest... Ja nie wiem. No i pewnie go zgłaszają za tego typu akcje, nie? No scope. Możecie napisać w sumie kto według mnie miał lepsze skiny. Ten pierwszy. Combo jego bardziej wam się podobało, czy to combo tego typa? Nie, no to wszyscy są czyści dzisiaj. Jeszcze przeskanuję, pa. No dziwne, dziwne, że cię przeskanował. <laughs> No odważnie gra, nie boi się. Ten stoi jak widły w gnoju dwa razy. Na replikującą łupa i tak przegrywają 11-9. Ciekawe, czy dowiozą ten wynik w sumie. Jak to się skończy? Nie no, w życiu mi się nie spodziewał, że chłopy wybuchną smoka, jak wchodzą po tero, nie? Oj, biedaczek. Ten, co w tym smoku został wybuchnięty, to... Ale jedzie. O, nie dojechał. <laughs> Chyba Krankus chyba grał z nimi i flashował.
No ale mądry jest. Wiedział, że AWP będzie wcelowana. Ten kolega za nim jednak o tym nie pomyślał. No nie, no, to jest tak proste. O, będzie eskapada na B jest wyjaśniona, pa. No i pewnie no, wszyscy się zatrzymają. <laughs> No jest snajper, jest na pewno brał lekcję u pana Szeligi. Oho, będzie 16-14 dla naszego suspekta. No gratulujemy zwycięstwa, no cheater, no i co? Pierwszy raz chyba. Pierwszy raz nam wyszło, że w poniedziałkowy dzień nie ma żadnego oszusta. Co jest grane, ty? Ogólnie to jak macie jakieś ciekawe mecze, to możecie swoje mecze tutaj dać i może trafię na wasze demko. Czasem dzięki za oglądanko, do następnego, nie?